Dzień dobry. Tydzień temu na tym kanale opowiadałem o wyższości kotów nad psami i wkroczyłem na grunt sporu w Polsce tylko trochę mniej zajadłego niż spór polityczny. Dlatego dzisiaj postaram się uratować resztki swojego imidżu, resztki swojej wiarygodności i odwrócę rolę. Postaram się wyjaśnić w trzech punktach, jak naukowo można udowodnić wyższość psów nad kotami. Mam nadzieję, że będę przy tym obiektywny.
No więc na początek fakt raczej powszechnie znany. Pies kocha bardziej. Od dawna wiadomo było, że psy w kontaktach z bliskimi im ludźmi wydzielają hormon przywiązania, oksytocynę. Długo jednak pozostawało tajemnicą, czy wydzielają ją również koty. Niedawno zbadano tę kwestię i teraz ogólnie znana prawda ma potwierdzenie w empirycznych danych. Kontakt z właścicielem zwiększa wydzielanie oksytocyny u psów o ponad pięćdziesiąt siedem procent, podczas gdy u kotów tylko o nieco ponad dwanaście procent. Czyli nie jest tak, że jesteśmy dla kotów obojętni, ale bez dwóch zdań to psy dosłownie szaleją za swoimi właścicielami. Są więc z natury bardziej przyjacielskie. Może dlatego też to psy czynią ludzi szczęśliwszymi. Badania pokazują, że właściciele psów śmieją się aż o dziewięćdziesiąt pięć procent częściej niż posiadacze kotów. Ponadto konieczność wyprowadzania psa na spacer sprawia, że cieszą się również lepszym zdrowiem. No i pies ułatwia nawiązywanie przyjaźni. Można nawet powiedzieć, że ułatwia podryw. W jednym z badań ankietowych czterdzieści sześć procent kobiet stwierdziło, że zatrzymałoby się na rozmowę z nieznajomym, gdyby ten był na spacerze ze szczeniakiem. Posiadanie zwierzęcia pokazuje najprawdopodobniej kobietom, że mężczyzna jest opiekuńczy, a takich cech szukają one u partnera, zwłaszcza poza dniami płodnymi cyklu menstruacyjnego, bo kiedy kobiety są płodne, to w cenie są cechy macho, ale to materiał na zupełnie inną historię. Wracając do meritum, punkt trzeci i ostatni. Psy są z natury hipoalergiczne. Nie tylko uczulenie na psią sierść jest generalnie dużo rzadsze niż uczulenie na kocią sierść. Jest też coś takiego jak hipoteza higieny. To znaczy wychowywanie się w zbyt czystym środowisku może wpływać na skłonność do alergii. Nie mając na czym się szkolić, nasz układ odpornościowy nabywa predyspozycji do przesady i wchodząc w kontakt na przykład z pyłkiem trawy, wytacza przeciw niemu najcięższą artylerię. Według tej hipotezy to właśnie przyczyna alergii. No więc nie tylko posiadanie niesterylnego zwierzęcia zmniejsza ryzyko alergii, ale generalnie dzieci wychowujące się w domu z psami rzadziej wyrastają na alergików niż dzieci z domów, w których przebywają koty. Wiele wskazuje na to, że nie tylko samo posiadanie zwierzaka gra tu rolę, ale również gatunek zwierzęcia ma niezaprzeczalne znaczenie.
Jedno, o czym mogę naprawdę zapewnić, to to, że starałem się na problem spojrzeć na tyle bezstronnie, na ile mnie stać, a to, że prawdopodobnie kilka osób w Polsce mnie znienawidziło, no niestety takie są koszty mówienia prawdy. I za tydzień też jakąś prawdę wam opowiem. Do zobaczenia, do usłyszenia.